Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na medytację eucharystyczną nad pieśnią Kłaniam się Tobie, Przedwieczny Boże. Ta dobrze znana, śpiewana w naszych kościołach pieśń, pochodząca z osiemnastego wieku i zapisana w śpiewniku księdza Mioduszewskiego, jest dla nas zaproszeniem, aby czas skupienia, który przed nami, dobrze przeżyć. Chciejmy zatrzymać się nad tekstem tej pieśni, aby pogłębić swoją wiarę w Jezusa Eucharystycznego. A na koniec tej medytacji wspólnie ją zaśpiewajmy, uwielbiając miłość Boga objawioną w Jezusie. Witaj, Jezu, miłości utajona. Witaj, życie mej duszy. Witam Cię, Jezu, pod tymi nikłymi postaciami chleba. Moje serce śpiewa hymn uwielbienia Ciebie, Boże, za Twoją wielką miłość do człowieka, za to, że dałeś nam swojego Syna jednorodzonego, który dla nas poniósł okrutną mękę, który dla nas umarł i zmartwychwstał, który został obecny w Eucharystii. Tobie, Ojcu Przedwiecznemu, który jesteś od wieków, nie mając początku ani końca. Tobie, którego działanie nie jest niczym ograniczone. Tobie, który jesteś Stwórcą i któremu należy się chwała, moc i dziękczynienie wraz z wszystkimi mieszkańcami nieba, z aniołami świętymi. Oddaję chwałę i Ciebie uwielbiam. Padam na kolana w pokorze przed Tobą, uznając swoją małość i to, że jestem tylko stworzeniem, a Ty jesteś Stwórcą. Kolejny raz pragnę uznać Twoje panowanie w moim życiu. Ciebie wysławiam, mojego Boga i mojego Pana. Poznałem już Twoją miłość, która objawiła się w tym, że mnie zechciałeś, że mnie pragnąłeś, że zaplanowałeś moje istnienie w akcie stworzenia. Twoja miłość ciągle mnie zadziwia. Gdy adoruję Jezusa w Eucharystii, żywego, prawdziwego, realnie obecnego, gdy przyjmuję Go do swojego serca, doświadczam za każdym razem na nowo, jak bardzo jestem ukochanym, upragnionym, ważnym.
Twoja miłość zawsze jest pierwsza. Twoja miłość jest darmowa, nieustannie obdarowująca, pokorna, wierna, przebaczająca. Twoja miłość sprawia, że nieustannie mnie obdarowujesz swoimi łaskami, że troszczysz się o mnie jako swoje najukochańsze dziecko. Twoja darmo dana miłość sprawia, że staję się pokorny i chcę Tobie oddawać moje skruszone serce. W Najświętszej Eucharystii doświadczam Twojej miłości. W ten sposób jestem zjednoczony z Chrystusem, ofiarowującym swoje życie z miłości do mnie. Przedwieczny Boże, w cielesnej formie zapragnąłeś wyrazić swoją miłość. W ciele i krwi Syna Bożego rozszerzasz swoją miłość w nas i poprzez nas. Zachwycam się Twoim pięknem, Panie, a Ty jesteś piękny miłością i miłosierdziem. Kiedy upadam w grzech, kiedy wchodzę w ciemność, kiedy nie idę drogą Twoich przykazań, kiedy nie wybieram Ciebie, Ty ciągle jesteś wierny. Nawet wtedy, gdy kolejny raz upadam, gdy wyznaję Tobie moją winę, gdy oddaję Tobie to, co w moim życiu nędzne i pogmatwane, Ty zawsze jesteś skuteczną obroną. Wiem, Panie, że to poprzez moją relację z Tobą staję się świadom własnej grzeszności. Zjednoczenie z Tobą w Komunii Świętej sprawia, że chcę przemieniać swoje życie, że chcę każdego dnia mocniej i piękniej miłować Boga i drugiego człowieka. Wierzę, Panie, że w Eucharystii jesteś obecny nie tylko teraz, ale i w godzinie śmierci. W ten sposób w przejściu do domu Ojca ciało i krew Pańska objawia się jako zadatek życia wiecznego i moc zmartwychwstania. Eucharystia jest zapowiedzią nowego życia w wieczności. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, ma życie wieczne. Wierzę, Jezu, w Twoje słowo. Wierzę, że z Twojej śmierci płynie życie. Wierzę, że w Eucharystii objawiasz mi swoją niezmierzoną, całkowicie bezinteresowną miłość, abym mógł cieszyć się przyjaźnią z Tobą, teraz i przez całą wieczność. Amen.
Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo objąć nie może. Ja proch mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Tu Stwórcę swego wiarą wyznaję, kocham serdecznie, pokłon oddaję. Cieszę się wielce z Twej boskiej chwały. Niech Ci się kłania z niebem świat cały. Dziękuję za to, żeś się zostawił w tym sakramencie, abyś nas zbawił. Za swoje łaski tu wyświadczone, odbieraj od nas serca skruszone. Przed tronem Twoim serca składamy, oto pokornie wszyscy wołamy. Błogosław, Panie, swemu stworzeniu, broń od nieszczęścia, ciesz w utrapieniu. Przed oczy Twoje nędzę stawiamy, Ratuj, niech pomoc od Ciebie mamy. Tyś Bogiem naszym, pięknością wieczną, bądź i obroną zawsze skuteczną. Zostawaj z nami, póki żyjemy, w tym sakramencie niech Cię wielbimy, a gdy się zbliży z ciałem rozstanie, Twym świętym ciałem zasil nas, Panie.